Mamy dzisiaj walentynki i z miłości do wszystkich kibiców, mam nadzieję, wygramy wszystkie mecze, ale nie będzie to łatwe, to przynajmniej chociaż strzelmy dużo bramek ku uciesze właśnie naszych fanów. Zagramy dzisiaj z Bournemouth i z Fulham, dwie bardzo słabe drużyny, z którymi powinny być zwycięstwa, ale zagramy również z Manchesterem City i jaki City jest, co nie muszę mówić, jednakże możemy powalczyć. Pierwszy mecz oczywiście z Bournemouth i takim składem wychodzimy na ten mecz. Nie ma przelewek, wychodzimy najlepszym składem. Znaczy, tak myślę, musimy skopać im dupę. Ale zanim to jeszcze Alex Jezus wystosował list do trenera, w którym napisał, że chce iść na wypożyczenie, więc tutaj nie ma problemu. Wystawiamy go na listę wypożyczeń. No i to samo chciał zrobić Donald Trump, więc go też wysyłamy na listę wypożyczeń. Kurde, wydaje mi się, że ktoś jeszcze chciał, ale już nie pamiętam, czy ktoś chciał. No nie wiem, najwyżej w następnym odcinku się dowiem. Gramy u siebie z Bournemouth, no niestety nie podoba mi się to, że jest taki cień, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam wygrać, bo to musi być wygrana, nie ma chuja. Let's go! Już bez wydziwień, jest normalny skład, czwórka obrońców. Mam nadzieję, że to będzie chodziło. Ja pierdolę. Dobra, na szczęście wybronił to Bladacz. Jezu. Byłem pewien, że będzie brama i chuj. West ma piłkę, West! No nie! Prawie była brama. Szkoda tej akcji. Koniec pierwszej połowy. Jedna akcja. Te pierwsze połowy są tak chujowe w całym tym sezonie. Totalnie nic się w nich nie dzieje. Chyba bramki jeszcze nie strzeliliśmy w pierwszej połowie, ani razu. Może ja nie wiem. Będę autobus grał w pierwszej i dopiero w drugiej zaczynał grać, bo to nie ma żadnego sensu grać tej pierwszej połowy. Strata czasu. Krzysiowski! Krzysiowski! Strzelił bramkę! Z gry! Z gry strzelił i asystował mu West. No i nie wiem, druga połowa weszła, od razu pierwsza sytuacja i nawet Krzysiowski strzelił, to jest niemożliwe. Ale piękna brama. No i mamy 1-1. Kurwa mać! No ja nie wiem, co tu się stało <laughs> tak naprawdę. Już mamy remis. Zadowolony byłem, ale już jest słabo. Nie wygraliśmy ani jednego meczu w tym sezonie. Musimy wygrać. I z Bournemouth, i z Fulham. Nie ma tego. Krzysiowski jeszcze raz! No to Szafaran! I broni bramkarz. Nie no kurwa. Where is moja obrona? Dobrze, Bułat. Dobra, wchodzi na Bosaka. Wchodzi Bartolini za Nartoszowskiego, Tomiksowski i Andrzej Wąsik.
Ty, karnego mam! XD. Tego to się nie spodziewałem. No dobra, no to Krzysiowski ma jednego gola. Strzelam w prawy górny róg. Bartolini wywalczył rzut karny. W ogóle się tego nie spodziewałem. 2-1, nice. No tutaj Bartolini niby faulowany, chociaż ja nie wiem, <laughs> ale dla mnie spoko. No przecież mamy bramkę, to nie będę się gniewać. Dobrze wykonana jedenastka. Krzysiowski dwie bramki dzisiaj. Krzysiowski, Krzysiowski! No myślałem, że będzie hat-trick, a on nie trafił. Koniec meczu, wygrywamy! No ale ledwo, ledwo, ledwo. Krzysiowski tutaj uratował nam dupę, to jest w końcu dobry mecz Krzysiowskiego. Jest oczywiście man of the match, chyba po raz pierwszy, nie wydaje mi się, żeby kiedykolwiek indziej miał. Dwie bramki w jednym meczu i to jedna z gry, jeszcze z gry nigdy się nie udało strzelić, przełamał się w końcu. No i tak wygląda match day numer 7. Awansujemy na 11. miejsce, Arsenal pierwszy, a my zagramy teraz z Manchesterem City, który jest piąty. Taki skład musi zatrzymać Erlinga Haalanda i jego kolegów. Na szczęście nie ma Kevina De Bruyne, bo siedzi na ławce, pewnie później wejdzie. No to co? Czarne stroje, lecimy na wyjeździe. No i powiem tak, jeden Manchester już żeśmy rozwalili. Przyjdzie pora na drugi. Ty, właśnie w poprzednim meczu mówiłem, że jeszcze żadnego nie wygraliśmy, a my przecież wygraliśmy. Jeden jedyny mecz z Manchesterem United. No to już do teraz, bo teraz wygraliśmy z Bournemouth. Patrz! Timu! Ale bramkarz w ogóle co jest? Stał sobie tam już. No była pierwsza okazja. Ale strzał, dobrze broni Bladacz. To jest niezła szansa dla Krzysiowskiego. Jak tylko to strzeli gol! Krzysiowski jest dzisiaj bohaterem! I znowu strzela z wolnego, ale już mam go wyczutego. Będą bramki padać z tych rzutów wolnych. Krzysiowski, kolejna bramka, dzisiaj już trzecia. I to jedna przeciwko Manchesterowi City na ich własnym stadionie. Ale bomba. Wow, Haaland z przewrotki. Dobrze jest Nartoszowski! Mogło być dwa, ale Nartoszowski nie może strzelić. Słaba forma naszego napastnika w tym sezonie. Leci Krzysiowski. Krzysiowski, ależ to zrobił! Ależ przeszedł obrońcę. O, ale teraz lecimy w drugą stronę. Jest tu Bernardo Silva i strzela nam 1-1. A obrona gdzie? Halo? GG. Dobra akcja była, moja obrona gdzieś tam na połowie stała, szybka kontra i nie ma co zamiatać. Bernardo Silva. Koniec pierwszej połowy. No ciekawie, dużo się działo w pierwszej połowie, narzekałem, że mało się dzieje w pierwszych połowach w poprzednim meczu, a teraz dwie bramki. Nice. Erling Haaland, Dybala go nie zatrzymał, wyjebał się przed samym Haalandem. Na szczęście broni Bladacz, bo strzał kiepski.
Co jest? Nie! O, <laughs> co jest? Nie spodziewałem się, myślałem, że on to złapie. On to przyjął, kurna, i podałem typowi. Tak, Nartoszowski! Aj, jeszcze Kamilos gol! Gol! Strzelił! O, nie wiem, co mam powiedzieć. Strzelił gola, ale cisza na trybunach. Nie chcę, nie lubię się drzeć, jak jest tak cicho. Ja lubię się drzeć, jak mi coś buczy w słuchawkach, a tu nic nie słychać. Nartoszowski, słaby to był strzał, ale Kamilos taka bomba z prawej nogi, że przedziurawiło ręce bramkarza. I w ogóle jaka piękna piła do Nartoszowskiego. Chłop chciał przewrotką wybić, nie trafił w piłkę, coś niemożliwego. Wygrywamy, wchodzi Tomiksowski, albo nie, Salientowski wchodzi. Wchodzi również Lukas Lexus i Slashy Victorious i Ryan Duda Johnson i styknie. Ten wynik trzeba dotrzymać do końca. O, De Bruyne wszedł. To jest bardzo dobra akcja, leci Slashy Victorious, Victorious! I strzela Victorious, ale ten bramkarz, kurde. Chciałem lobikiem, ale za słabo. Coś obcięła obrona znowu i Nartoszowski daje ciała. Dobra, słuchaj, no nie może tak być. Kto tu może wejść? Jezus niech wejdzie. To można było jeszcze wykorzystać. Oj, Jezus, Jezus, Jezus! Gol! Jezus wszedł i strzelił! No nie wiadomo, czy strzeliłby to Nartoszowski. Może i tak, bo ta piła, ale my wygrywamy z City 3-1. Jak to jest możliwe? Męczymy się z tymi najsłabszymi, z tymi najlepszymi, wygrywamy 3-1. Ale ten Ake jest słaby, co on w ogóle odwala? Nie kryje w ogóle, został gdzieś tam z tyłu. Wcześniej też właśnie przez to bramkę stracili, przez Ake. I nie wiem, czy ta sytuacja, co Nartosz nie strzelił, też nie była związana z Ake. O, Erling Haaland broni Bladacz. Ładnie. Alex Jezus, Jezus! Broni bramkarz. Ciekawe, kto to w ogóle stoi, bo to nie jest Ederson. Jezus! Znowu broni, jeszcze jest szansa! Aj, prawie sobie wbił to. Krzysiowski strzelał. Co tu się odwala w ogóle? O, Erling Haaland leci sam na sam, to chyba będzie gol? Nie, co jest? Chłop nawet nie potrafi strzału oddać. Wygrywamy 3-1, coś niesamowitego. Jakie my trzycho, czy wy to widzicie? Tutaj City mogło też wygrać bez problemu. Buziaczki dla was, panowie. Kamil Kamilos najlepszy w meczu, Igor Bladacz ta sama punktacja. No, nieźle. A to Kepa bronił. Kepa, wytyfy. No to obydwa Manchestery mamy obalone, proszę państwa. I awansujemy na 9. miejsce Premier League. Wygląda to naprawdę obiecująco, tym bardziej, że gramy teraz Fulham, które straciło już status najsłabszej drużyny, bo mają dwie wygrane. O cholera.
No to nie są wcale najsłabsi i mają dobrą pasę z tego co widzę, bo wygrywają. Takim składem wychodzimy na ostatni mecz na dzisiaj z Fulham. No i trzeba ten mecz wygrać, chociaż troszkę rezerwowych nawaliłem do składu, więc mam nadzieję, że to nie przeszkodzi nam w wygranej. GOATY SK kontra cała szynka FC. I znowu jebany cień. Tak patrzyłem, o której my zawsze gramy. My zawsze gramy w dzień, nie wiem dlaczego. Jesteśmy słabą drużyną, te lepsze grają zawsze w nocy. Dlatego trzeba zrobić tak, żebyśmy byli dobrą drużyną i dawali nam mecze późno, żeby było już ciemno. Ale dobry wślizg Kumingowskiego. Raul Jimenez. Oj nie, piłka się odbiła pod skrzydłowego, no i strzela nam gola. Co jest do chuja? Musimy strzelić dwie bramy co najmniej w tym meczu, żeby wygrać to. Wkurwiony lew, nie dziwię się. Nie może tak być. Bramka całkowicie z przypadku. No odbiło się od skillka, wpadła piłka pod nogi, ja pierdzielę. <laughs> Nie. Jest! Boże, no byłem pewien, że 2-0, już mi się chciało płakać. Oj, to musi być gol. Kamilos! Kamilos nie strzela! No Jezus! Dlaczego wy tego nie strzelacie, no? No schodziłem na lewą nogę i nie wiem, wybrał sobie, że strzeli z prawej. Co to ma być w ogóle? Podbił piłkę, ja pierdzielę, toż to była pewna bramka. Luis de Goey, de Goey! I słupek. A byłaby piękna brama. Brawo, brawo Dartelis. Dobra obrona. Dobra, pierwsza połowa chujowa, jak zawsze. Ale mogło być całkiem nieźle, no bo mogło być 2-1, gdybyśmy wykorzystali te wszystkie sytuacje i ta ładna bramka by wpadła od De Goeya. Ale niestety zatrzymała się na słupku, no i jest tylko 1-0. Przegrywamy. Dobra, wchodzi Marcel Kozini. Dobra, za Nabosakę zmieniamy Nartoszowskiego. Jest okazja, Nartoszowski, Nartoszowski teraz, tak! Ależ w końcu! Odblokował się, przedryblował troszeczkę i strzelił bramkę. Dobra zmiana, może z ławki trzeba go wpuszczać. Zobaczmy, dobre podanie od Kamilosa. Zwód i strzał z lewej nogi, świetnie. Wchodzi Lukas Lexus, wchodzi Tomiksowski i dajmy Bartoliniego za Westa. Zobaczymy, jak się spisze. Bartolini na ofensywnym pomocniku, bo niby może tam grać. Dobrze, Bartolini, Bartolini, ależ to był ciekawy strzał. Podanie górą i z woleja bardzo niezły, ale chyba w ogóle do bramki nie leciało. Z rożnego Bartolini! No i łapie to bramkarz, za łatwo. Pięknie skillek, ale to jeszcze nie koniec. Kończ to sędzia. O nie! Słupek! Weź, no to wyjeb ktoś. Cały czas gra Fulham, to jest już ostatnia minuta meczu. Dobrze, no nie, no nie da się odebrać.
Jest! Nie trafił. Koniec. 1-1. No niestety, ale byliśmy słabsi od Fulham i nie powinno to tak wyglądać. Po tak dobrym meczu z City, tak słaby mecz z Fulham i tak wygląda kolejka numer 9. Popierdolona jest ta liga. Cały czas 9. miejsce, jednak do pierwszego miejsca minus 11. Nie wiem, ciężko, ciężko jest. Grajmy cały czas z tymi lepszymi drużynami, bo wygrywamy, a z tymi słabszymi to przegrywamy. No, nie wiem. O, Sheffield chce mi dać robotę. Krzysiowski, Nartoszowski w 11 miesiąca Premier League. O, to dobre wyróżnienie. Mamy też upgrade'y. Peter Kumingowski plus 1 i ma 80 overalla już, o kurde. Tomasz Plackę kolejny overall na wypożyczeniu zdobył, Salientowski też plus 1. Jutro zagramy takie zwykłe mecze. Z WBA graliśmy w Championship już. Zagramy też z Brighton i z Evertonem. Czyli wszystko się może wydarzyć. Albo będziemy wygrywać wysoko, albo wszystko przejebiemy, bo to są te drużyny z niższych półek i nie wiem, no. Teoretycznie można by było wszystko wygrać, ale jak było, wiadomo. Dzisiaj wygraliśmy z City, zremisowaliśmy z Fulham. Ledwo wygraliśmy też tam z kimś tam pierwszy mecz, nie pamiętam już nawet z kim graliśmy. W każdym razie, jeżeli chcesz zobaczyć, co się będzie działo w następnym odcinku, to zapraszam jutro o godzinie 18:00, premiera kolejnego odcinka.